Pokaż mi swoje włości wypukłości.
Teraz domagam się. No ale zostaw mnie, ty zapojaczony melepeto, przestań mnie seksualizować, kurwa, nie no.
Nie kopulujesz, tylko rozdajesz zdjęcia twoich pulchnych atutów. Zapłacę 2,5 pieniążka i 3 akcje w azbest. Barter, kapujesz? Barter, barter.
Kupujesz, zyskujesz.
Oż to jakaś kpina i próba szabrownictwa.
Dobra, dobra, zamknij kurwa pysk i pokaż swoje duże, spocone męskie piersi.
Będę cię gilgotał, aż kurwa dojdziesz, rozumiemy się?
Czemu muszę z tobą siedzieć?
Bo tego skrycie pragniesz. Popatrz w moje ślepia i ujrzyj twą pełną pożądania sylwetkę męskiej dziwki.
Przestań być dziwny!
Nie potrafię się opanować. Jesteś taki zapładniable, taki zdatny do masowej hodowli.